Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj wam pokażę, jak naprawić błąd Teleport Failed na Robloxie, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, na początku uruchamiamy sobie wyszukaj i musimy sobie znaleźć coś takiego jak CMD, czyli wiersz polecenia. I musimy sobie to uruchomić jako administrator. Pierwszą komendą, jaką musimy sobie wkleić, będziecie mieli wszystkie te komendy w opisie. Będziecie musieli najpierw co to wkleić sobie ipconfig /flushdns. Możecie to oczywiście sobie wpisać manualnie. I teraz klikamy sobie na początku Enter. Pierwszą komendę już mamy wklejoną, więc teraz co? To wklejamy sobie drugą komendę, czyli ipconfig /renew. Klikamy sobie Enter i musimy chwileczkę poczekać. Kiedy już nam się to wszystko zakończy, teraz musimy wkleić trzecią komendę, czyli netsh winsock reset i klikamy ponownie Enter. Jak sami widzicie, pisało successfully reset the Winsock catalog, you must restart the computer to order to complete the reset. To będziemy musieli zrobić sobie oczywiście, kiedy już wszystkie zrobimy kroki. Ostatnim krokiem jest kliknięcie sobie ponownie w wyszukaj i musimy sobie znaleźć panel sterowania. Otwieramy sobie teraz ten program, klikamy teraz w sieć i internet, centrum sieci i udostępniania i zmieniamy sobie ustawienia karty sieciowej. Jeżeli nam się to już otworzy, to teraz musimy sobie to kliknąć prawym przyciskiem myszy, właściwości. Otwieramy sobie teraz IPv4, podwójnie klikamy lewym przyciskiem myszy i tutaj co? To używamy następujących adresów serwerów DNS, bodajże będziecie mieli to automatycznie i kopiujecie wszyściutko, co tutaj jest aktualnie pokazane. Jak to wszystko przypiszecie, klikacie sobie OK i to tyle. Ja Wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!